Trzeba się otworzyć na to, że po prostu nasz biznes to nie jesteśmy tylko my same, ale to też jest w ogóle ten cały model, który my tworzymy. W ten model dochodzą inne osoby i każda osoba to robi na swój sposób, a my musimy dobrać tak osoby właśnie, żeby się uzupełniać. To jest bardzo ważne, żeby te osoby nas komplementowały i wtedy właśnie one wspierają nasz biznes.
Absolutnie i ja jestem znowu z tej pozycji, że ja deleguję pojedyncze zadania. Ja nie mam całego teamu obok siebie, który pracowałby dla mnie cały czas, dlatego że mój zakres pracy jest też bardzo różnorodny, ale za każdym razem, gdy ja widzę coś, i to jest też bardzo ważny punkt, czy zrobienie tego samemu jest dla mnie bardziej profitowe niż oddelegowanie tego komuś. Bo jeśli ja, owszem, ja mogę sama, powiedzmy, edytować rolkę, edytować podcast, ja mogę sama zrobić automatyzację. To był właśnie też taki kluczowy moment w moim biznesie, gdzie ja kiedyś miałam agencję automatyzacji A I i ja robiłam to wszystko sama, i chatboty, i automatyzację i tak dalej. I w pewnym momencie doszłam do tego, że to mi nie sprawia frajdy. Ja to potrafię zrobić, ja to robię dobrze, ja to potrafię sprzedać, ja to potrafię marketingowo dobrze poprowadzić, ale samo tworzenie tego nie sprawia mi w ogóle frajdy.